No dobra, no to zaczynamy. Zaczynamy tak, że nie wzięłam wózka, jesteśmy w Nałęczowie. Przyjechaliśmy sobie zaczerpnąć świeżego powietrza do uzdrowiska. A mój brat bardzo chce być na filmie. I właśnie to on jest dzisiaj wózkiem.
On jest wózkiem.
On jest wózkiem na tej wycieczce. Powiem wam, że matka roku jest najlepsza.
Nieźle, co? A ty nie miałeś takiego wózka, co?
Ja nie wiem, jak to się stało. Ja nigdy nie miałam takiej wtopy. Wysiadamy, przyjechaliśmy, pięknie, pachnie szaszłykiem. Mówię, ach, bym coś przekąsiła. Stańmy troszkę dalej. Przejdziemy się, przespacerujemy.
Patrz, matka z plecakiem, zobacz. Matka z plecakiem wystrojona miała.
I się przespacerujemy. Mój brat sobie zrobi darmową siłkę, dzisiaj był, więc zrobi sobie drugą.
Lesie, wiesz?
No my pocieszymy się troszeczkę tymi pięknymi widokami. Oczywiście moja przyjaciółka jak zawsze nie chce występować w moich filmach. Nie wiem dlaczego, muszę ją chyba przekonać. Przed chwilą była tutaj taka gadatliwa, że tu Gesslerowa rewolucję robiła i w ogóle. Pyk, kamera i jest cisza. No Madzia chyba dobre rewolucje zrobiła, bo nie było gdzie usiąść. Także idziemy dalej, szukamy czegoś fajnego. Cześć, coś będzie widać chyba, co? Będzie. Jestem w Lublinie. Wczoraj byliśmy w Nałęczowie, pewnie widzieliście fragment tego vloga. <laughs> I dzisiaj jesteśmy w Lublinie, powiem wam, że ten Nałęczów, ten Nałęczów to był niezły, <laughs> naprawdę. Ja czasami zastanawiam się w trakcie tych wszystkich moich wyjazdów, że matka potrzebuje dla dziecka tyle rzeczy. Ja kiedyś sama miałam dużo rzeczy, tak mi się wydawało. Ale teraz, teraz czuję się, nie wiem, jakbym się przeprowadzała jak jadę gdzieś. <laughs> Naprawdę. I mam tyle rzeczy, że słuchajcie, zapomniałam wózka do Nałęczowa. No, także rozumiecie. Yy, chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest kolejny dzień mojego vloga. Na ustach mam, gdyby ktoś pytał, moją ukochaną, ukochaną ym, pomadkę matową z Maybelline i to jest kolor sześćdziesiąt pięć. Tak. To są te Stay Matte Ink. Super się trzymają. Mi powiedziała o nich Ewa, od tamtej pory używam. Nie wszystkie kolory mi odpowiadają, ale ten jest dla mnie perfekt.
Powiem Wam, że właśnie wybieram się do I Love tan w Lublinie i będę sobie robiła opalanie natryskowe. Dawno nie miałam opalania natryskowego. Ostatni raz opalałam się właśnie w ten sposób przed wakacjami i pomyślałam sobie, że to jest idealny moment na to, jak jestem właśnie w Lublinie, żeby to wykonać. I co Wam chciałam powiedzieć? Pamiętam, jak szukałam takiego idealnego miejsca w Lublinie, żeby wykonać opalanie natryskowe i zadzwoniłam do mojej koleżanki, bo wiem, że ona się opalała i poleciła mi bardzo właśnie I Love tan. I wiecie, że przed opalaniem natryskowym, gdzie człowiek wie, że ma się przed kimś rozebrać, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale tak pomyślałam sobie, Jezu, wstydzę się. No tak wstydzę się stanąć przed kimś, żeby mnie opalił. No i zadzwoniłam do koleżanki i mówię, Ania, ty się nie wstydziłaś? Bo ja trochę się wstydzę. A Ania mi wtedy powiedziała, słuchaj, w tym I Love tan pani, która wykonuje to opalanie natryskowe, jest tak kochana, jest tak świetna w ogóle i jest tak wielką profesjonalistką, że w żaden sposób nie odczujesz jakiejkolwiek krępacji. Jak ja nie odczułam, to ty nie odczujesz. Myślę sobie, dobra, jadę. I wiecie co? Yy, myślę, że właśnie wiele zależy od człowieka. Ja na tym opalaniu czuję się rewelacyjnie i między innymi też jadę po te kropelki. Mm, no wiecie, te kropelki, które były w poprzednim vlogu, te yy, opalające do twarzy. Pytaliście się, czy możecie też dodać te kropelki do swojego balsamu. Tak, jak najbardziej. Możecie dodawać do balsamu, możecie dodawać do kremu, możecie ich używać samoistnie, ale ja na przykład, no mi by było szkoda, jeżeli to jest taki produkt, to mi by było szkoda używać go y, do ciała samoistnie. Wolałabym go właśnie dodać do swojego balsamu. Powieka mi drży. Powieka mi drży, słuchajcie, i, i nie wiem, czy to widzicie, pewnie tego nie widzicie, ale mnie to denerwuje. Magnes. To jest magnes, to jest magnes, słuchajcie. Co Wam chcę pokazać? Wiem. Chcę Wam pokazać krem, który zakupiłam dla mojego synka, ponieważ jak się okazało, ma takie delikatne, atopowe zapalenie skóry głowy. Ja mam dla niego wszystko i mam dla niego wszystko, począwszy od szamponów, mam chyba z dziesięć takich dla niego. Ja myślę, że jeżeli ogląda mnie ktoś, kto ma dziecko z wrażliwą skórą, doskonale wie, o czym mówię, zmienia się te kosmetyki, szuka się tego idealnego i w ogóle. Natomiast problem był taki, że mój synek bardzo często się tej po głowie drapał. On już tak jakby nie miał do końca ciemieniuchy, to była biała skóra, której nie byłam w stanie nawilżyć niczym. I jego to strasznie swędziało. Ja byłam może u czterech lekarzy z tym, może u pięciu i już nie wiedziałam, jak mu pomóc. W końcu skontaktowałam się z moją zaprzyjaźnioną panią doktor pediatrą i powiedziała, że z polecenia wszystkich mam, które miały taki sam problem, Poleca mi krem z Avene Xera Calm, który ma załagodzić świąd przede wszystkim. To robi jako pierwszy i mm, mówi, że tutaj jest ta gwarancja ukojenia stuprocentowa. Przede wszystkim to jest krem w ogóle dla niemowląt, może być dla dzieci, dla dorosłych, jeżeli jesteście atopowcami. I w każdym razie, jako ciekawostkę dla wszystkich atopowców, którzy mnie oglądają, powiem, że tutaj macie taką ściągę na tym kremie, jak powinniście traktować swoją skórę. Na przykład taka skóra nie lubi gorącej wody, więc prysznic pięć minut max, kąpiel piętnaście minut max. Temperatura wody nie powinna nigdy przekraczać powyżej trzydziestu czterech stopni. Używaj ultrabogatych żeli lub olejków myjących. Nie wycierać nigdy skóry, tylko ją delikatnie osuszać w taki sposób. Nosić bawełniane ubrania. I co? Z pompką bardzo duży jest ten krem. Ja za niego zapłaciłam chyba sześćdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć złotych, sześćdziesiąt chyba. Bardzo jest duży, więc możecie go używać do twarzy, możecie go używać do ciała. I chcę Wam powiedzieć, że tylko posmarowałam tą skórę mojemu synkowi. On przestał się drapać już po jakichś trzech minutach. Ja jeszcze czegoś takiego nie doświadczyłam, bo używałam naprawdę bardzo dużo tych wszystkich rzeczy. Też myję mu y, całą skórę w bardzo delikatnych rzeczach i nie trafiłam jeszcze na coś, co, co by mi pomogło właśnie tak jak ten balsam, więc jeżeli mnie oglądają jakieś mamy, które mają ten problem, albo po prostu ludzie, wiecie, no bo ja na przykład mam dookoła siebie bardzo dużo atopowców, nie wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi, czy ja ich przyciągam, ale tak jest. Więc yy, na pewno fajna, wygodna w użyciu też forma, jeżeli chodzi o ten Avene. Dobra, wezmę go. Lecę na to opalanie natryskowe, pokażę Wam w ogóle yy, tam na pewno jakąś przebitkę, jeżeli jesteście z Lublina, to sobie zobaczcie, gdzie właśnie udaje się, jak tylko mam taką okazję, żeby, żeby się opalić. Moje ręce są, yy, są blade, a ja w ogóle wykonałam jeszcze sobie wczoraj peeling, bardzo mocny peeling z kawy, dodałam swojego standardowego żelu pod prysznic. No i chcę y, pokazać Wam przede wszystkim różnicę. Dzisiaj moja ręka wygląda w taki sposób, a y, najlepiej będzie, bo jest siedemnasta, y, a ja o siedemnastej trzydzieści mam to opalanie, dlatego że chciałam po prostu pójść w tym opalaniu spać. Zobaczycie sobie, jutro Wam pokażę, jak wyglądają moje ręce. Tak na przebitkach będziecie mieć porównanie. Zmykam, zmykam. W ogóle zapraszam Was na mój wyprzedażowy Instagram. Dzisiaj też porobiłam Wam zdjęcia. Miałam taką możliwość, dlatego że malutki został z moją babcią, z moją babcią, nie jego babcią, moją babcią, <laughs> osiemdziesięcioletnią, która się z nim y, zabawiała tutaj obok, a ja sobie robiłam zdjęcia, bo jestem właśnie w Lublinie i przy okazji y, mogę wykorzystać to, żeby na spokojnie zrobić dla Was tą wyprzedaż, więc y, wstawiłam kilka na szafa BraveAve, zostawię Wam tutaj gdzieś link, mm, więc sobie wpadajcie, bo bardzo często te rzeczy, o które mnie pytacie, to ja po prostu je wystawiam. Byłam też dzisiaj na poczcie, wysłałam paczkę do Ewy, którą serdecznie pozdrawiam, kosmetyczny koktajl. Myślę, że powinna zrobić fajny lumpik haul, fajny lumpik haul, żeby Yy, pokazać właśnie to, co jej wysłałam, tylko to jeszcze yy, chwila, zanim jej to dojdzie. Ja wysłałam jej to do Polski, zanim ona przyjedzie do Polski, to zrobi, to myślę, że jeszcze chwila minie. Natomiast mam nadzieję, że to, co jej wysłałam i upolowałam dla niej w lumpie, to ym, będzie dobre rozmiarowo. Wysłałam też Wam ym, dziewczynom, która kupiła jedna buty, jedna kurtkę i tak dalej. Właśnie robiłam wszystkie paczki. Wróciłam, byłam w Lidlu, spotkałam jedną z moich widzek. Też Cię serdecznie pozdrawiam. Fajnie, bo wcześniej właśnie też się spotykałyśmy, tylko spotykałyśmy się z kolei w innym sklepie, w którym pracowałam. A teraz pracuję właśnie w Lidlu i to jest takie miłe, jak do mnie podchodzicie. Mi się tak zawsze ciepło na serduchu robi, jak mogę sobie z kimś pogadać, a w ogóle jesteście zawsze takie życzliwe. Ostatnio też dostałam wiadomość, że jedna z dziewczyn siedziała przy stoliku obok w restauracji Frizzante, którą też polecam. Na, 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 na. To jest boczna Poligonowej chyba. Poligonowej? Nie wiem, dam Wam znać dokładnie, gdzie jest ta restauracja Frizzante w opisie tego filmu. Ale właśnie dziewczyna mi pisała, że siedziała koło mnie gdzieś koło mnie, czy gdzieś tam kilka stolików dalej w, we Frizzante i chciała podejść, ale nie podeszła, a ja bym chętnie chciała, żeby podeszła. <laughs> Wiecie, jak to jest? Ja tam się cieszę zawsze, jak mogę sobie z Wami yy, pogadać, bo w ogóle często też youtuberzy, w ogóle, a nie wiem dlaczego, może dlatego, że gdzieś po drugiej stronie się tą osobę ogląda, youtuberzy są traktowani yy, jako internetowe stworzenia, które nie wiem, tak ludzie wstydzą się do nich podejść, nie wiedzą, jak mają się zachować. Tu niby ich oglądam, tu niby ich znam. Raz miałam, naprawdę raz miałam taką sytuację i powiem Wam, że to była niemiła sytuacja. Nie będę mówiła z jaką youtuberką, bo to nie ma żadnego znaczenia. Natomiast no taka, taka wielka top, top youtuberka. Siedziałyśmy na kolacji razem. No i jakieś dwa tygodnie później spotkałam ją właśnie w centrum miasta i powiedziałam jej cześć, a ona mi cześć nie odpowiedziała. I po prostu to była taka sytuacja typu jestem taka fifa rafa, a ja myślę sobie, ja, serio? Wiecie co? Ja wam coś powiem. Ja znam bardzo dużo ludzi, którzy są znani, którzy są sławni, których widzę na przykład w telewizji. I ja nie spotykam się z czymś takim. To są normalni, zwykli ludzie, których mogę spotkać, nie wiem, w sklepie po bułki. Yy, znam naprawdę założycieli ogromnych polskich marek. I to są tacy cudowni ludzie. I ja nie wiem, z czego to wynika, że ktoś myśli, że jak ma jakiś wielki kanał, jest gwiazdą. Ja jestem normalną koleżanką, do której zawsze możecie podejść, jak mnie zobaczycie na y, ulicy, jest mi zawsze bardzo miło. Y, nic szczególnego. To, co ja wykonuję, to jest jakaś moja pasja, ja to też robię dla Was, robię to oczywiście to dla siebie, bo po prostu to kocham. Jak gdzieś byłam w ciąży i Pod koniec już nie mogłam tego robić, albo na początku, kiedy Oliwier się urodził. Naprawdę mi tego brakowało, więc dla mnie to jest jakaś tam forma komunikacji z Wami, plus realizowanie siebie, spełnianie swoich marzeń, a to, że jeszcze dodatkowo mogę zarabiać w taki sposób, dla mnie jest to super. Więc yy, zawsze do mnie podchodźcie i, i nie bójcie się, bo ja jestem zwykłą Grażynką. <laughs> Się śmieję, Grażyna z Lublina. Dobra, lecę na to opalanie, bo zaraz się nie opala, bo się spóźnię i się skończy. Yy, odezwę się, pokażę Wam pewnie jutro, jak wygląda ta opalenizna. I co? Widzimy się w następnym etapie tego filmu.
You just postpone the heartache, 'cause you're scared. You just delay the heartbreak, 'cause you can.
Jestem właśnie w salonie u Angeli i powiem Wam, że robimy zabieg na włosy. Jest to połączenie dwóch marek. Marki Muk, która jest marką naprawdę z rewelacyjnymi składami, i marką Oway, słuchajcie, marka Oway. Ja wcześniej tą markę kojarzyłam przez to, że Ewa często mówiła właśnie o masce czy odżywce z Owaya w swoich filmach, a teraz właśnie okazało się, że Angela również ma tą markę u siebie w salonie. Będzie też poszerzała całkowicie ich asortyment, więc nie mogę się doczekać i powiem Wam na pewno o rezultatach. A ja teraz siedzę w swojej pielęgnacji, umyłyśmy głowę i Angela mi wykonała, słuchajcie, taki masaż. Taki masaż, że nigdy w życiu jeszcze takiego masażu głowy nie miałam. On trwał z piętnaście minut i dosłownie robiła mi takie rzeczy, że jestem tak odprężona i fajnie, bo ostatnie czasy nie należały do najciekawszych, ale dam radę.